Oddania testu. Rozumiecie? Czyli za, przy założeniu, że jest kilku uczestników z tą samą liczbą punktów, to ten, który ten test odda wcześniej, wygrywa, tak? Na tej zasadzie. A więc czas ma tutaj też znaczenie, co nie znaczy, że musicie się śpieszyć. Jest takie powiedzenie, że pośpiech jest złym doradcą, a więc jeżeli macie wątpliwości, to radzę to pytanie sobie zostawić na później, e, zrobić, odpowiedzieć najpierw na pytania, których, których jesteście pewni. Dobrze, my teraz rozdamy e, karty odpowiedzi, rozdamy testy. Jeszcze raz powtarzam, proszę zaczekać z szacunku dla pozostałych na, e, na to, aż wszyscy będą mieli te testy przed sobą, dobrze? Potem będzie, musicie, będziecie musieli nam dać no przynajmniej godzinę na podsumowanie, rozwiązanie, zebranie punktów, policzenie punktów i spotkamy się, myślę, że jedenasta trzydzieści. Poprosimy Pani Anna Łachmańska, dyrektor biura cechu w Lubawie. Dobrze. Dziesiąte miejsce, dwadzieścia cztery punkty. Wojciech Piotrowski. Już możemy chyba, tak? Jakub Ziejewski, dwadzieścia pięć punktów. I prosiłbym od razu podpisać odbiór nagrody. Proszę podejść tam do pani z Izby Rzemiosła i podpisać odbiór nagrody. Potwierdzenie odbioru w zasadzie. Jeszcze raz może <laughs> zaczniemy. Bartosz Jakubowski, dziesiąte miejsce. Pan Wojciech Piotrowski, dziewiąty, już odebrał nagrodę, także wszystko gra pod tym kątem, prawda? Bartosz Jakubowski, dziesiąte miejsce. Prosimy o odbiór nagrody. Aha. Przechodzimy w takim razie do y, miejsca ósmego. Tak? Pan Jakub Ziejewski.
Kolejna, kolejne miejsce. Mateusz Rutecki. Poprzednik ten, którego nie było, tak? Jak się nazywasz? Jakubowski Bartosz. Igor Wiergowski, następne miejsce. Przechodzimy do nagród ufundowanych przez e, Izbę Rzemiosła, która ufundowała nagrody za miejsca piąte, czwarte i trzecie. Mateusz Zawadzki, piąte miejsce. Czwarte miejsce. Karol Woźniak. W imieniu Izby Rzemiosła w Olsztynie nagrodę wręcza pani Justyna Wieczorek, dyrektor do spraw samorządowo-organizacyjnych. Trzecie miejsce Piotr Krużewski.
Piotrek, spojrzyj się tu.
No i przechodzimy, słuchajcie, do wielkiej dwójki, tak to nazwę, bo nie chodzi tylko o to, że zdobyli najwięcej punktów, ale będą brali udział też w etapie centralnym, będą reprezentowali nasze województwo w etapie centralnym konkursu. Pierwsze nagrody za pierwsze i drugie miejsce fundował Okręgowy Inspektorat Pracy w Olsztynie, wręczy pan Tomasz Kawałko, zastępca Okręgowego Inspektora Pracy. Drugie miejsce Bartłomiej Rykaczewski. No dobrze, no teraz będzie już wszystko jasne, wydaje mi się. trzydzieści dwa punkty, pierwsze miejsce Adrian Kornat.